W dzisiejszym filmie kierownicę do B M W M sto czterdzieści i obszyjemy w całości czarną Alcantarą dziewięćdziesiąt czterdzieści z niebieskimi akcentami. Zostańcie do końca, żeby zobaczyć efekt. Gotowe. Obszycie Alcantarą z wyrazistym paskiem centrującym nadaje kierownicy sportowego charakteru. Dodatkowo szew performance w niebieskim kolorze przełamuje głęboką czerń Alcantary. Jak Wam się podoba to połączenie? Dajcie znać w komentarzu.